Paweł powiedział do ludu: Ja jestem Żydem urodzonym w Tarsie w Cylicji. Wychowałem się jednak w tym mieście u stóp Gamaliela. Otrzymałem staranne wykształcenie w prawie ojczystym. Gorliwie służyłem Bogu, jak wy wszyscy dzisiaj służycie. Prześladowałem tę drogę, głosując nawet za karą śmierci, wiążąc i wtrącając do więzienia mężczyzn i kobiety, co może poświadczyć zarówno arcykapłan, jak cała starszyzna. Od nich otrzymałem też listy do braci i udałem się do Damaszku z zamiarem uwięzienia tych, którzy tam byli, i przyprowadzenia do Jerozolimy dla wymierzenia kary. W drodze, gdy zbliżałem się do Damaszku, nagle około południa otoczyła mnie wielka jasność z nieba. Upadłem na ziemię i posłyszałem głos, który mówił do mnie: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Odpowiedziałem: Kto jesteś, Panie? Rzekł do mnie: Ja jestem Jezus Nazarejczyk, którego ty prześladujesz. Towarzysze zaś moi widzieli światło, ale głosu, który do mnie mówił, nie słyszeli. Powiedziałem więc: Co mam czynić, Panie? A Pan powiedział do mnie: Wstań, idź do Damaszku, tam ci powiedzą wszystko, co masz czynić. Ponieważ zaniewidziałem odblasku owego światła, przyszedłem do Damaszku, prowadzony za rękę przez moich towarzyszy. Niejaki Ananiasz, człowiek przestrzegający wiernie prawa, o którym wszyscy tamtejsi Żydzi wydawali dobre świadectwo, przyszedł, przystąpił do mnie i powiedział: Szawle, bracie, przejrzyj. W tejże chwili spojrzałem na niego. On zaś powiedział: Bóg naszych ojców wybrał cię, abyś poznał Jego wolę i ujrzał sprawiedliwego i Jego własny głos usłyszał. Bo wobec wszystkich ludzi będziesz świadczył o tym, co widziałeś i słyszałeś. Dlaczego teraz zwlekasz? Ochrzcij się i obmyj swoich grzechów, wzywając Jego imienia. Oto Słowo Boże.
Całemu światu głoście Ewangelię. Całemu światu głoście Ewangelię. Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Całemu światu głoście Ewangelię. Alleluja, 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 alleluja. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili.
A
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała
Chwała Tobie, Panie. Po swoim zmartwychwstaniu Jezus ukazał się 11 i powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk, i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilkę i chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak Pan Jezus też dzisiaj mówi, na czym polega wizyta kolędowa księdza w domu. Kiedy Pan Jezus ukazuje się 11, mówi do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
Jest to zadanie nie tylko księdza, bo ksiądz jest osobą, która jest zawsze w jakiś sposób, nie jest obecna 24 godziny na dobę w domu, ale jest taka osoba, która jest obecna zawsze. I tutaj Pan Jezus też mówi o sobie, o tym spotkaniu z Szawłem. Więc każdy z nas mógłby, tak jak Szaweł zaczął, Paweł już wtedy mówi: jestem urodzony w konkretnym miejscu, wychowany w prawie ojczystym, gorliwie służyłem Bogu, czyli jego serce było ogromnie zaangażowane, on służył Panu Bogu, ale tę drogę, tak to nazwał, prześladował, to znaczy nazwane jest chrześcijaństwo drogą, dlatego że prowadzi do spotkania. Każda droga prowadzi dokądś, nie ma drogi donikąd, bo pytanie, po co by była droga, która by prowadziła donikąd. Dlatego mówiono o chrześcijaństwie, jest to droga spotkania z Chrystusem. I mówi, prześladowałem tę drogę i nawet głosowałem za karą śmierci. Byłem tak gorliwy, że chciałem tych wszystkich uczniów jakiegoś Jezusa, żeby ich pozabijano. Byłem też świadkiem, jak Szczepana kamienowano. Byłem wtedy młodzieńcem, bo wtedy miał 25 lat, więc był młodym człowiekiem. Chociaż według właśnie przeciętnej życia w tych czasach to już był w połowie życia, bo jak umierano około 50 roku życia. No ale mówimy, że był młodzieńcem rzeczywiście. No i z tymi listami, które właśnie tam zawierały te wyroki śmierci czy uwięzienia, jechał dla wymierzenia kary. I kiedy się zbliżał do Damaszku, około południa otoczyła go jasność z nieba. To jest takie wydarzenie mają miejsce, jak ta kobieta właśnie z Legnicy, która opowiada, że ktoś się tak gorąco za nią modlił, że w jednym momencie coś w jej głowie się przestawiło, że zaczęła inaczej myśleć o swoim życiu. Zaczęła pragnąć Pana Boga, nawrócenia, zmiany życia, a bardzo dawno nie była w ogóle u pierwszej komunii świętej, nie była u spowiedzi świętej tym bardziej, do kościoła nie chodziła i była taka nastawiona przeciwna Kościołowi Świętemu, księżom. No i właśnie Pan Bóg jej dał tę łaskę, wyproszoną też. Za Szawła też się ludzie modlili gorąco. Wiedzieli, że Jezus chce, potrzebuje takiego gorliwego człowieka. No i właśnie Szaweł słyszy od Jezusa, dlaczego mnie prześladujesz? Chociaż ktoś by powiedział, no przecież Jezusowi nie można zrobić krzywdy. A Jezus mówi, można.
Kiedy ktoś rani moich uczniów, to wtedy rani mnie, bo ja mieszkam w sercu każdego, kto przyjął sakrament Chrztu Świętego i wtedy, kiedy ranisz drugiego człowieka, Jezus mówi, ranisz mnie. Dlaczego mnie prześladujesz? I w tym momencie ta jasność, mówi Jezus, jestem tym, który mnie prześladujesz. Tamci widzieli światło, ale głosu nie słyszeli. Wiedzieli, że coś wyjątkowego się wydarzyło. I wtedy Szaweł pyta, co ma czynić. Wtedy powiedzą ci w Damaszku dokładnie, co masz zrobić. Prowadzony przez towarzyszy za rękę, no i właśnie pomaga wtedy Ananiasz. Człowiek, który przestrzegał wiernie prawa, czyli był podobnie jak Szaweł wierny Panu Bogu. I powiedział: Szawle, bracie, przejrzyj. I w tym momencie on przejrzał. I słyszy, Bóg cię wybrał, byś poznał Jego wolę, ujrzał sprawiedliwego, głos Jego usłyszał. No i bracia i siostry, to jest tak, że te słowa też, które powiedział Ananiasz, do każdego z nas można odnieść. Bracie, siostro, Pan Bóg cię wybiera, żebyś wrócił, wróciła do domu swojego, do tych osób, które spotykasz, które <clears throat> nie przychodzą jeszcze do Chrystusa, i żebyś z odwagą, właśnie bez lęku, mówił: w moim Kościele jest Jezus, ja Jemu służę, Jego widzę, kiedy patrzę na Hostię Świętą. On przychodzi do mojego serca. On mnie oświeca, jak wtedy Szawła, oświeca mnie swoją miłością. To jest właśnie promień Jego dobroci serca. To jest najważniejsze, bo człowiek poruszony miłością Chrystusa zawsze może powiedzieć: On mnie kocha. Wracam do domu, wracam do pracy, wracam do zajęć, do sąsiadów, spotykam się, rozmawiam. Tutaj jest mój Jezus, który mnie spotkał. To jest moja droga do Damaszku. Tutaj Jezus mnie olśniewa swoją miłością. Tutaj Jezus mi otwiera oczy. Tak jak właśnie Szawłowi przez posługę Ananiasza. Otwiera oczy i widzę Jezusa. I później Szaweł staje się Pawłem i wyrusza, przebywa setki, tysiące kilometrów po to, by głosić Ewangelię. I robi to z wielkim zaangażowaniem. W naszym życiu jest tak, że Pan Jezus tę miłość chce nieustannie podsycać. Kiedy modlimy się do Ducha Świętego, On tę miłość naszą zapala. To Duch Święty to sprawia. Duch Święty nie chce, żeby tak jak w starych piecach, kiedy ktoś, jeśli ma piece kaflowe, wie, że jeśli tam jest żar, który jest podtrzymywany, to tylko wystarczy dosypać węgla czy dołożyć drewna i ten piec jest gorący. A Duch Święty mówi: chcę, żeby twoje serce było nieustannie gorące.
Więc mówi, módl się do mnie. Ja ten żar miłości chcę nieustannie podsycać. Tak jak święty Piotr to też powiedział, że nie dziwcie się temu ogniowi, który jest w was. To jest ten właśnie ten ogień miłości. Ale jak zostanie wystudzony, jak człowiek się nie modli do Ducha Świętego, wystygnie też, no to może być tak, że później, tak jak mówię na początku, ksiądz może pójść na kolendę, ale przestać mówić o Jezusie. Czyli zaczął mówić o wszystkim, omawiać różne wydarzenia, a w telewizorze o tym powiedzieli, a słyszał ksiądz i można w ogóle nie powiedzieć o Chrystusie. Można się tak zakręcić jakby w takim złym sensie i o wszystkim mówić, tylko nie o Nim. No ale Pan Jezus też powiedział właśnie, jak to jest, że wysyłam was na krańce ziemi, żebyście głosili Ewangelię. Idźcie na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Dlaczego jest to tak ważne? Bo Jezus mówi, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Czyli to już nie jest taka zabawa. Ja mogę powiedzieć, to nie jest zabawa w kolendę, że chodzę sobie, herbatkę, kawkę wypiję, ciasto zjem i tak fajnie, tak miło było. No dobrze, jak jest miło, to jest sympatyczne spotkanie, ale Pan Jezus mówi, no właśnie, czy chodzi tylko o to, żeby było miło? Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Ile z tych osób, które żyją blisko nas, czy ja zadam pytanie, ilu z moich parafian będzie należało do grona tych, którzy uwierzą i będą zbawieni, a ile będzie takich, którzy nie uwierzą? Jakie jest moje zadanie? I chodzi o to, żeby się nie bać, ale mówić: Jezu, Ty działaj przeze mnie. To jest tak, jak ksiądz Dominik Chmielewski też opowiada o pewnej dziewczynie, która wyszła na spacer, chodziła sobie z różańcem w ręku, modliła się. I nawet sama obecność tej osoby, samo to, że tak była oddana Chrystusowi, Matce Bożej, sprawiła, że inna osoba chciała się z nią spotkać i porozmawiać. Chciała się spotkać, bo po prostu wyczuwała, że w jej sercu jest ktoś taki, to ją przyciąga do siebie. No i wtedy przyszła i zaczęła się rozmowa. I to jest właśnie to, jak ten żar miłości, wiary jest podsycany, to czasami nawet nie trzeba wiele mówić, ale ten żar jest obecny w sercu człowieka i sama obecność, nawet bez mówienia, sprawia, że ktoś wzbudza takie święte pragnienia. Też pójdę do spowiedzi, też się nawrócę, też zmienię swoje życie. Więc ten żar, ta modlitwa do Ducha Świętego jest bardzo ważna. U Szawła to był żar ogromnej gorliwości, chciał służyć Bogu, no ale tkwił w ogromnym błędzie, bo myślał, że chrześcijanie to jakaś sekta, którą trzeba zwalczać, żeby w prawdziwego Boga wierzyli, a nie w jakiegoś Chrystusa.
Pomylił się więc Jezus tę jego gorliwość wykorzystał w sensie dobrym. Powiedział: Szawle, jestem Jezus, którego prześladujesz. I wtedy on zadaje pytanie, co mam robić? I wtedy już w tym momencie zmienia się jego życie. Jego gorliwość jest ukierunkowana bardzo dobrze. No i właśnie o to chodzi. Każdy z nas może powiedzieć, jestem słaby, ja nie umiem się pięknie wysławiać, wypowiadać, a nie o to chodzi. Nie o to chodzi. No, Szaweł był wykształcony, więc jego mowa to nie były tylko piękne słowa, ale on mówił wyraźnie, moje głoszenie Ewangelii to nie było głoszenie pięknych, uwodzących słów, takich pięknych słówek, że można kogoś tak ładnie zagadać, pięknie mówić, ale mówi, to było ukazywanie, żeby nie zniweczyć Chrystusowego krzyża. Czyli Jezus jest Zbawicielem. Krzyż Jezusa niesie zbawienie, nie moje piękne słowa. Więc on to wyraźnie mówił, że to nie jest moc pięknych, uwodzących przekonywaniem słów, ale to jest moc krzyża Jezusa. No i wtedy, kiedy został ścięty za murami, to wtedy ta moc jeszcze się bardziej objawiła. Że to nie były tylko piękne słowa, ale miłość gotowa do oddania życia. I on to życie swoje ziemskie oddał. Oddał, żeby Ewangelia była głoszona. No i właśnie tam w Rzymie Bazylika Świętego Pawła za murami jest tym miejscem też, gdzie ludzie mogą, ale nie tylko tam, ale kiedykolwiek czytamy listy Świętego Pawła, jest 13 tych listów, to wtedy on sam też gorąco się modli za nas, żeby jego męczeńska śmierć przynosiła owoce, czyli krzyż Chrystusa, bo jego śmierć włączona została w jego krzyż. Zanieśmy teraz nasze prośby do Chrystusa Pana. Panie Jezu, kiedy ukazałeś się Szawłowi, kiedy on zadał pytanie, kim jesteś, Panie, powiedziałeś wyraźnie, jestem Jezus, którego prześladujesz. Prosimy za Kościół Święty, który w wielu miejscach na świecie jest prześladowany, aby chrześcijanie, którzy oddają swoje życie nieustannie, każdego dnia, poprzez ich ofiarę życia wzbudzali w sercach ludzkich wiarę i oddanie. Tych, którzy jeszcze Tobie nie wierzą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, powiedziałeś, że wiara silna polega na tym, że to Ty sam będziesz działał. Polecamy Ci osoby chore. Polecamy Ci tych, którzy się nimi opiekują, aby mając taką wiarę, o której powiedziałeś, na chorych ręce kłaść będą, ci odzyskają zdrowie. Aby były poruszone serca ludzi chorych przez wiarę tych, którzy Tobie wierzą i Ciebie kochają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj Nas, Panie.
Panie Jezu, chcesz, aby wszelkiemu stworzeniu była głoszona Ewangelia. Prosimy za tych, którzy Twoją Ewangelię słuchają, aby dali zapalić swoje serca płomieniem Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, mówisz o tym, że Ty pierwszy wybierasz i działasz i każesz przynosić owoce. Prosimy, aby nie zabrakło tych, którzy będą powołani do służby Twemu Najświętszemu Sercu w kapłaństwie, aby odważnie powiedzieli: idę za Tobą, Panie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, swoją najświętszą krwią otwierasz bramy nieba. Proszę w intencji dusz czyśćcowych rodzin, które będę odwiedzał w czasie wizyty kolędowej. Niech Twoja najświętsza krew będzie dla nich wybawieniem, a oni niech wstawiają się za tymi, którzy jeszcze żyją na ziemi, aby dla Ciebie otwierali swoje serca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, prosimy za nas tutaj obecnych, abyśmy w czasie naszej modlitwy osobistej głęboko oczekiwali na spotkanie z Tobą. Jak Szaweł przeżywali olśnienie Twoją miłością, Twoim słowem. Jak Szaweł też pytali: Panie, co mam czynić? Byś dawał nam wskazówki, jak działałeś przez Ananiasza, kiedy Szaweł przyjął chrzest, stał się Pawłem, abyśmy i my dali się prowadzić Twojemu Duchowi Świętemu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, przyjmij wszystkie nasze prośby, które Tobie z zaufaniem przedstawiamy, który żyjesz i królujesz.